Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem idziemy wpierdzielić Telkinowi. Za co? Za całokształt, moi drodzy. Po raz trzeci idziemy wpierdzielić Telkinowi. Jak będzie 3-0 dla nas, to jest aktualnie nasza tak zwana piłka meczowa. Czas wpierdzielić Telkinowi. Nie ma to tamto. Dokładnie, tutaj są schodki na dół, możemy sobie zejść spokojnie, nie będzie kilka pięter, a na końcu będzie Telkin, na którego mamy zlecenie i któremu mamy wtłuc. Tutaj będą jeszcze szczuroludzie. Może być. Okej, nawet bardzo może być. Strzelecki team szczuroludzi. Ale nie nam ten level. Panowie szczuroludzie, z czym tu do mnie? Z czym tu do mnie, szczuroludzie? Dostrzegam kolejną grupkę szczuroludzi wesołą, która tylko czeka na zarżnięcie. Widzę, że zarażony król szkodnik się uwziął na mnie. I od czego ja padłem? Gro, dlaczego ja tutaj zdechłem? Od trucizny czy od czegoś? Że mnie król szkodnik zaraził. Zatruł, zaraził, mój bohater, kurczę, spadł od trucizny. Ale na szczęście jest niedaleko do ostatniego checkpointu. Mam nadzieję, że przed bossem dadzą kolejnego checkpointa, żeby sobie nie biec. Kurde, nie uprawiać biegów przełajowych. Bo przed tym całym Telkinem będzie kolejny checkpoint. Żeby ktoś o tym pomyślał. Bo jak nie, to będzie znowu, kurde, bieg przełajowy do bossa. Tu padł ten, tutaj ci padli.
Your inventory is full. You can't hold any more. You can't carry any more.
Znowu?
You can't carry any more.
Po raz kolejny, tak szybko. Więc posprzedajmy sobie nieco ekwipunku.
Okej, już nam naprawdę niewiele brakuje. Naprawdę, naprawdę mało, malutko. Ale raczej nie dozbieramy. Musielibyśmy nie wiem na jaki przedmiot trafić, żeby dozbierać. O, jest pauza pod spacją. No, ja nawet o tym nie wiedziałem. Przyda się, jak będę miał problemy na bossie. A mogę mieć. O, kolejów, leci, leci, król szkodnik, leci, zatruł, spowolnił i leci. Okej, sprawdźmy ten teren, tutaj nic nie ma. Teraz tutaj kolejni szczuroludzie. Dzień dobry, jak ja dawno was nie widziałem. O, i skrzynka, dobra. Zbieramy oczywiście. Okej, teraz tego zaszczelmy.
You can't hold anymore. You can't carry anymore.
You have no more room.
You can't hold anymore.
No co ty nie powiesz? Nie mogę więcej nieść. Can't carry anymore, you can't hold anymore, you have fucking no more room. Jak to powiadają.
Okej, dobra, mamy to. Teraz się wracamy i dalej sprawdzamy tę jaskinię. I znowu trupy. I znowu liczę ducha, które nie wiadomo na co liczą. Ale nieważne na co liczą, bo i tak się przeliczą. Zauważcie grę słów, że liczę się przeliczą. Okej, tutaj kolejni umarli. No, chodź na klatę, chodź na solo, chodź na solo, zobaczymy, kto silniejszy. Ja jestem silniejszy, no i co, frajerze?
You have no more room.
Okej, widzę, że znowu nie mam miejsca, więc pora się przenieść.
You can't carry any more.
Niestety nie umarli mają to do siebie, że dropią bardzo sporo rzeczy. W związku z czym czeka nas kolejna wędrówka do handlarza. Zaledwie 300 tysięcy, ale i tak wątpię, byśmy nazbierali do tych wymarzonych 10 milionów. A ja muszę zapauzować, sorry. Dobra, kontynuujmy, przenieśmy się na górę Wusao, tudzież Wuso, Wusao. Jak zwał, tak zwał. I popodnośmy sobie wszystkie śmieci. To też. To też. I tamto również.
Asasyńscy zombie łucznicy. Zawsze chciałem z tym typem przeciwnika je zmierzyć, spróbować. Sprawdzić swoje siły w walce, przetestować się w boju i tak dalej. Wyruszyć przeciwko tym przeciwnikom w bój hardy i nieustępliwy. No come on, przebij się, dziękuję. Okej, mroczny obelisk warty 2600. Bierzemy. Okej, zombie, którzy będą mieli mnóstwo sprzętu, co prawda taniego na sprzedaż, ale jednak. Liczy się jako sprzęt. Zombie pokonani. Lecim dalej. Kto teraz? Szkieletory. Dużo szkieletorów. I epicka muza się uaktywniła, moi drodzy. Gra uznała, że jest za mało epicko i włączyła ładną epicką muzę. I schodzimy coraz niżej, w głąb góry przeznaczenia, żeby wyrzucić pewien pierścionek. Dobra, nie, nie ta góra! Chociaż wygląda podobnie teraz. Chociaż teraz zdaje się wyglądać podobnie, ale to nie jest ta góra mimo wszystko. Okej, widzę, że tutaj mamy te małe potworki. I jakie jeszcze? Nie, dobra, więc możemy się podleczyć. I jest trasa prosto chyba do szefa. Do pana Telkina.
Temu trzeba będzie wytłumaczyć, że nie jest bynajmniej mile widziany i że powinien zachować resztki rozumu i godności i się poddać. Zatem pan Telkin jest wzywany. Poddaj się pan i ratuj pan honor. Albo przynajmniej resztki honoru, albo cokolwiek. Obsydianowe komnaty. Dobra, teraz dawać checkpointa. Checkpointa, nie zgona. Dziękuję.
You can't hold any more. You have no more room.
Okej, więc popsujmy nieco epicko i się wróćmy do handlarza. No bo czemu by nie, no bo kto mi zabroni, no bo tak, no bo muszę sprzedać itemy. Okej, jest coraz lepiej, więc wracamy się plądrować i plądrować, gwałcić, rabować, mordować i tak dalej, dalej, w dalszym ciągu. Okej, i podnieśmy te rozpadające się łuki. Zresztą znając grę, oni byliby zabójczo skuteczni nawet strzelając z samych cięciw. I save pointa brak. Ale za to przeciwników multum. Przeciwników multum, save pointa brak, wszyscy mogą być szczęśliwi. Okej, tu jest lawa, obsydianowe komnaty, to cała góra to jeszcze wulkan jest. Brawo, możemy być z siebie dumni. My tutaj trafiliśmy, a wyruszyliśmy z wioski w Grecji zaledwie.
A trafiliśmy jakąś górę, wulkan, niedługo wyskoczy tutaj jakiś wściekły Sauron. Gdzieś w insze badziewie. Aha, trzech siewców spustoszenia. Brawo, dziękuję ci, Gro. Właśnie liczyłem na trzech siewców spustoszenia. Spełniłaś w pełni moje oczekiwania. Jeden padł, jest tylko dwóch siewców spustoszenia. Dwóch siewców spustoszenia, którzy się zlagowali. Teraz patrzmy, jak scena zastygła na sekundę, po czym mój bohater odwalił kitę. A nie, nie odwalił kity. Dobra, czyli mamy tutaj duże grupy elitarnych smokowców. Dziękuję, Gro. Właśnie na ten typ przeciwników liczyłem. Ale przynajmniej pokonujemy ich. Przynajmniej da się z tym walczyć. Okej, Team Lance Śmierci. Lance Śmierci Team. Eliksir. I uciekamy. I czekamy, aż nasi towarzysze zrobią sprawę. Okej, jedna Lanca Śmierci padła. Oczywiście skąd się u was wzięło takie chore tempo ataku? Bo to nie jest normalne tempo ataku. To jest coś chorego, to jest chore gówno. Okej, popadali. Jak popadali w bólu i w trudach. Ja, flagi mrozu, czyli smokowcy strzelający z łuków na mróz. Pewnie, dziękuję. Jestem wdzięczny. Jestem wdzięczny tak bardzo. I jeszcze spowalniający, jakimiś chorymi efektami spowalniania.
You have no more room.
Your inventory is full.
You can't carry any more.
Więc się przenieśmy i posprzedajmy ekwipunek panów smokowców.
200 tysięcy, aczkolwiek raczej nie uzbieram. To jest raczej na pewno. 200 tysięcy. Banalne 200 tysięcy nam brakuje. Moi drodzy, to naprawdę nie jest dużo. To naprawdę można uzbierać. To się uzbierać da. Uzbierać można, to uzbierać trzeba. Powiedzmy sobie jasno i wyraźnie, jeden lepszy drop i będzie uzbierane. Okej, więc popodnośmy sobie tutaj wszystkie rzeczy. I sprawdźmy ten teren. Może tu będą jeszcze jacyś przeciwnicy. O, będą łucznicy. Którzy prawie mnie zabiją. Trzech łuczników. Tam jest jeszcze więcej strzelających przeciwników. Super, dosłownie nie jest tak zarąbiście, że bardziej być nie może. Moje oba pieski popadały. A ja jestem prawie trupem. Na podstawowych przeciwnikach. Brawo!
You can't carry any more.
To ja już widzę tę moją walkę z głównym bossem, jak będzie wyglądała.
You can't carry any.
Skoro na podstawowych przeciwnikach moi padają.
Okej, więc wracamy, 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 wracamy na spokojnie. I zbieramy itemy. Czyli ta góra Buso ciągnie się i ciągnie, ale checkpointów nie ma. A checkpointów to nie uznajemy. Checkpointy są dla noobów. Gra stwierdziła, że checkpointy są dla noobów, w związku z czym prawdziwy gracz nie potrzebuje checkpointów. Co to nie. Prawdziwy gracz, pro gamer, checkpointów nie potrzebuje. Co najwyżej będzie się wkurwiał, przepierdalając do bossa przez 20 komnat. Okej, tej strony nie mamy sprawdzonej, moi drodzy. Co to jest za gówno? Co to jest za gówno? Chcę wiedzieć, co to jest za gówno. To zieje ogniem i to jest nieprzyjemne, na pewno. Aha, jeden strzał, jeden mój piesek nie żyje, tak? Ale mam nadzieję, że chociaż dajecie dużo doświadczenia, panowie grobowe wiwerny. A checkpointa nie widać, checkpointa nie widać. Checkpointa nie widać. Okej, kolejny grobowy wywern. Na 40 levelu i kolejny mój piesek spada. Dobra, czyli coś mi się zdaje, że wyjście będzie w tamtą stronę, więc tych pokonajmy sobie. Oczywiście jest ich pierdyliard, no bo jakby mogłoby być inaczej. No jest ich mniej niż pierdyliard, by ich nie mogło być. Musi być ich pierdyliard.
I tutaj jeszcze dwa kolejne, jakbyś uznał, że tam ich było za mało. Jakby gracz stwierdził nagle, tam ich było za mało. Co to dla mnie? Na wypadek jakbyś tak stwierdził, to tutaj mamy jeszcze kilka. Tak w zapasie, w zanadrzu, co byś się nie znudził. Przyzwijmy sobie kolejnego pieska. I cóż, kolejne wywerny. Grobowe zaraz nam wychyną. By na nas zionąć ogniem. Okej, odczekajmy na aż się nam czar zregeneruje. Wyleczmy się czarem, bo nie chce mi się eliksiru marnować. I cóż, wygląda na to, że czeka nas droga na dół. Czyżby już do ostatecznego bossa? Czy jeszcze nie? Widzę, że masz świeży oddech, nie musisz się chwalić, panie grobowy wywern. Okej, ale doświadczenia to idzie dosłownie jak złoto. I cóż. I jak długo gra, no to będzie, gra nam będzie jeszcze kazała popierdzielać. Okej, checkpoint, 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 widzę checkpoint, jest nadzieja, dobra. Myślę, że w tym momencie zakończymy sobie odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.